Przerwa na kawusie. Dziś tutaj na mój warsztat trafił taki wał od rozdrabniacza. Jest to, jest to wał od rozdrabniacza do rozdrabniania ziół, do rozdrabniania korzeni kozłka lekarskiego. I tutaj właśnie nie spełnia swojego zadania, bo ma za gęste, yy, rozmieszczone za gęsto zęby i kozłek nie wpada tu w środek, tylko go mieli. Kręci się w kółko, nie, nie powodując jego rozdrabniania. Z racji tego, że jest to wykonane z twardej stali, trudno ścieralnej, także nóż tego nie weźmie. Yy, może widiowy by wziął, ale z racji tego, że są tu za, za duże przerwy pomiędzy jednym zębem a drugim, także wytaczakiem się nie da z wkładką widiową tego zrobić, bo by płytka nam wyleci. Stal szybko tnąca nie da rady tego wziąć. Także pozostała, pozostaje jedynie palnik. Obroty ten wał ma małe, yy, kilkadziesiąt obrotów na minutę, także yy, jeżeli coś tutaj nierówno wyjdzie, to nie będzie miało znaczenia na wyważenie tego wału, bo to jest niskie są obroty. Napęd jest poprzez motoreduktor, tu jeszcze poprzez yy, przekładnię łańcuchową. I także tutaj właściciel sobie zażyczył, żeby mu wypalić co drugi, co drugi ząb. No już troszkę mi tutaj, troszkę już wypaliłem. Zostały mi jeszcze dwie warstwy. Nie bardzo to chce iść, bo jest cienkie, a głębokie dosyć. Także gaśnie palnik przy braku połączenia z metalem, ale powoli idzie. Dobra, zakładamy fartuch, żeby sobie nie popalić bluzy. To jak mówię, jest bardzo słaby dostęp palnika, bo są za gęsto zęby. No ale jakoś, jakoś pójdzie.
Dobra, no i została mi jeszcze ostatnia, ostatni rząd.
No i dobra. Zęby na długości około czterdziestu pięciu milimetrów zostały ucięte. Także palnikiem się prawie w powietrzu robiło, słab-, przy słabym styku. Na pewno
Trzy do pięciu minut będzie słabo
stracił trochę na żywotności.
Teraz na termometrach niespełna osiem stopni,
Tak, wypalił się tutaj troszeczkę krater, no ale dało radę.
sześć i osiem
Czym innym by nie wypalił tego. Jedynie plazma ma największą temperaturę, większą od gazów. Także poszło.
Są przystępne ceny i duży wybór studiów podyplomowych także w formie online.
Dobra, teraz myślę, że będzie, będzie mu szło to lepiej tutaj przy rozdrabnianiu. Dobra, cześć Wam.